Wyspa Spichrzów, Gdańsk. Ewenement na skalę europejską. Królestwo Spichlerzy. Tu przez 500 lat nikt nigdy nie mógł mieszkać, ze względu na restrykcyjne przepisy przeciwpożarowe. Niemniej jednak wyspa płonęła wielokrotnie, a ostatni raz w marcu 1945 roku. Ja nazywam się Filip Popek i zapraszam na pierwszy odcinek serii Moje miasto. Pierwotnie nie były to zbyt atrakcyjne tereny, ponieważ wyspa Spichrzów, tak jak cały Gdańsk, znajduje się na bagnach. Przez stulecia zalewała nas tu woda, dlatego tereny za rzeką pierwotnie wykorzystywane były tylko pod uciążliwą działalność, taką jak rzeźnia czy garbarnia. Pierwszy obiekt, jaki powstał na wyspie Spichrzów, to była rzeźnia, rok 1331. Nie dziwi nas to, tereny mało atrakcyjne. Do tego nawiązuje nazwa mostu, czyli mostu krowiego, po którym stąpamy. To tędy pędzono bydło na ubój. Natomiast obecnie w spichlerzach odbudowanych znajduje się siedziba ZUS-u. Przypadek? No tak. Wraz z rozwojem Gdańska w Hanzie w XIV wieku powstaje potrzeba zabudowy nowych obszarów pod magazyny. I tak właśnie wyspa Spichrzów staje się wyspą spichlerzy. Od połowy XV wieku Gdańsk staje się głównym portem Rzeczpospolitej. Eksportując polskie zboże na zachód, dorabia się fortuny. To wówczas właśnie wyspa Spichrzów pokryła się magazynami. Było ich w najlepszym czasie, w XVII wieku, ponad 300. Natomiast dla porównania Amsterdam wówczas dysponował 95 takimi magazynami. Do naszych czasów zachowały się zaledwie dwa, w tym najważniejszy i najcenniejszy, XVII-wieczny Błękitny Baranek. Zwróćmy uwagę, że wszystkie spichlerze w Gdańsku zawsze postawione były prostopadle do rzeki, czyli ścianą szczytową. Chociażby na Baranku zachowały się kołowroty, które służyły do wciągania worków na wyższe piętra. Ale zaraz, zaraz! Dlaczego wyspa Spichrzów jest wyspą? Ano pierwotnie nie była, ponieważ nowa Motława, przed którą stoimy, została tu przekopana pierwotnie jako fosa. Dopiero w XV wieku, w czasie wojny z zakonem krzyżackim. Stąd też baszta i brama stągiewna przed nami, które powstały, aby bronić Gdańska od strony Żuław. Dopiero w XVI wieku rzeka została poszerzona i pogłębiona, aby pełnić funkcję kanału portowego. Samą bramę rozbudowano w 1519 roku o Wielką Stągiew, na której szczycie znajduje się taras artyleryjski.
Z racji, że przechowywano tutaj materiały łatwopalne, takie jak zboże, drewno, ale też smoła czy dziegieć, nie trudno było o pożary. Dlatego też obowiązywały tutaj ścisłe przepisy przeciwpożarowe. Oczywiście sprawę ułatwiała nam wszechogarniająca woda. Niemniej jednak był absolutny zakaz wprowadzania tutaj jakiegokolwiek ognia. Wszyscy musieli opuścić wyspę Spichrzów przed zmrokiem, nie można było chodzić ze świeczką czy pochodnią, a sama wyspa była odcięta poprzez podnoszone, zwodzone mosty. Nikt nie mógł posługiwać się tu żadnym ogniem, świecą czy pochodnią, nawet więcej, marynarze na swoich łajbach nie mogli gotować na swoim pokładzie.
Hola, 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 wyłącz, wyłącz! Co ty tu robisz? Co ty tu robisz? Co to jest za ogień tutaj na wyspie? O co tu chodzi? Co ty robisz już?
Program kręcimy, ale program, proszę.
Jaki program? Co tu na wyspie Spichrzów? Ręce, ręce, dawaj tutaj, kunie! No i chodź mi tu, obwiesiu. Dobra, stój, dość tego. Rozkuję cię w drodze wyjątku, bo tak byś dał głowę. I daj mi to dziwne urządzenie, którym żeś krzesał ogień, żeby cię więcej tu nie kusiło. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie ociągaj się. I żeby mi to było ostatni raz.
Przepisy pożarowe były tutaj zawsze traktowane całkiem na serio. Normalnie dałbym już gardło. Każdy, kto został po zmroku i nawet jak uniknął straży, to mogły go dorwać psy, które wypuszczano tutaj ostatnim mostem właśnie krowim. Natomiast te przepisy były respektowane aż do XIX wieku. W nawierzchni wciąż zachowane są tory. Pomimo tego, że w XIX wieku na wyspę dociera kolej, to wciąż nie mogły wjeżdżać tutaj parowozy. Dlatego wagony wtaczano ręcznie bądź za pomocą koni, a następnie obracano je na obrotnicach. Jedna z takich jest zrekonstruowana tutaj dzięki Granarii. Teraz wyspa Spichrzów przeżywa swój renesans. Wrócili tu ludzie, apartamenty i restauracje. Dobry przykład łączenia starego z nowym, przeszłości i przyszłości jest inwestycja Granaria, która tchnęła nowe życie w to miejsce z poszanowaniem dla historii. Nowe! Stare! Nowe! Dzięki niej odtworzono ulicę na wyspie Spichrzów, powstała nowa obrotowa kładka łącząca oba brzegi. Wybudowano nowe nabrzeże, można po nim chodzić. Pamiętajmy, że od ostatniej wojny wszystko tu było pokryte chaszczami i ruinami przez 60 lat. Teraz na nowo przywracane są do życia dawne ulice. Motławska czy Pożarnicza. No i wreszcie można tu porządnie zamieszkać, gotować i zapalić świeczkę. Można.